Dziś odcinek będzie krótki, ponieważ jest majówka, czas wolny, więc trzeba świętować, a nie się uczyć, czy tam coś. I mam nadzieję, że pamiętacie, że dziś jest pierwszego maja, a nie pierwszy maj, a za dwa dni będzie trzeciego maja, a nie trzeci maj. Gdybyście mieli wątpliwości, jak wymawiać długi weekend, wymawiamy go długi weekend, ponieważ podwójne e w języku angielskim mówimy jak i, a nie jak y. Więc jeżeli chcecie powiedzieć długi weekend, czy tam coś, to tak nie mówcie. Nie wolno. Bardzo często majówkę Polacy spędzają robiąc grill. I właśnie przy tym grillu przez chwilę pozostanę, ponieważ część z nas ma z tym słowem ewidentny problem. Nie wiem, jak poprawnie to słowo wymówić, nie wiem, jak poprawnie to słowo zapisać. A wymawiamy, tak jak powiedziałam przed chwilą, czyli grill, a nie żaden grill. A jak zapisujemy słowo grill? Zapisujemy przez dwa L. Tak samo grillować. Może w niedalekiej przyszłości pozbędziemy się tego jednego L, ale póki co zostajemy przy dwóch. A jak już robimy to grill, czy może grilla? Wzorcowo mówimy grill, ponieważ jest to rzeczownik nieżywotny, zatem ma biernik równy mianownikowi. Natomiast w mowie potocznej często słyszy się robimy grilla, ponieważ Polacy mają tendencję do dostawiania tego a. Jednak umówmy się, że jeżeli chcemy posługiwać się polszczyzną wzorcową, to robimy grill. Na koniec może wyjaśnię, co oznacza słowo grill, ponieważ część z moich widzów czasem ma problem z tym, że jedno słowo może mieć kilka znaczeń. <laughs> Grill. Elektryczny piekarnik z rożnem lub rusztem albo przenośny ruszt opalany węglem drzewnym służący do pieczenia potraw bez użycia tłuszczu. Przyjęcie na świeżym powietrzu, podczas którego piecze się potrawy na takim ruszcie. Już pewnie myśleliście, że nie będzie suchara, ale co na majówkę bym nie dała suchara, no poszaleliście. Suchar będzie na szybko, ponieważ tutaj jest impreza, z tyłu jest grill, wszyscy na mnie czekają, więc muszę świętować. Jak się nazywa ząb basisty? Kiełbasa.